Vivien, weź.
Co, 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 co?
Ty normalnie weź, ktoś tu śpiewa takie debilizmy jakieś w, w tej waszej kawiarence, daj spokój. Gdzie ty jesteś?
Dzięki.
A to ty śpiewa... Yy, Cześć.
Dzień dobry.
Yy, jest Vivien?
E, przed chwilą tutaj, o, jest.
Najlepsza kawa w mieście!
Ja pierdolę, co ty nosisz, ty? Co ty, co ty?
Ja jestem tutaj maskotką.
A i to ty tak śpiewałaś?
Ta. Pięknie, co nie?
Zajebisty masz ukryty talent, naprawdę, naprawdę.
Dzięki, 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 starałam się.
Nie będę, nie, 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 nie będę kontynuować. Słuchaj, chodź zobacz moją furę.
U, u, tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
Siemka, Rogul.
Tu?
No, no tutaj.
To?
A jak?
Uuu, ale bydle. Ale bydle.
Dziadziuś, dzwoń do Svena, bo on już przyjechał. Dzwoń do... Nie, dzwoń do Svena, bo on już przyjechał i pojechał przed chwilą.
Przepraszam pana, nie chciałam pana urazić.
Nie, to jest stary pierdolec, no spokojnie. Jego można nawet trochę obrażać.
Ale fajne masz te chłopaki, podobają się.
To nie są chłopaki, to są alufelgi. Co ty, co ty?
Felgi.
Alufelgi, aluminiowe. Dziadek, zadzwoń do Svena.
Zajebiste.
Dzwoniłem, już jedzie.
Jedzie już? A, no to dobrze. No, podoba ci się?
Zarąbiste!
Jo, ale ty...
Zapraszamy do kawiarni.
<laughs> Jo!
Na kawusie i ciacho.
Vivien, nie wiedziałem, że ty tak potrafisz.
No, pa.
Na zrąbanie umysłowe i wieczne, nie wiem.
Ta. Jeszcze potrafię robić salto.
Mamo, jak masz na imię, stary?
Ja?
Patrzcie. I
Big Jimmy.
No ty.
sru! Let's go!
Big Jimmy, cześć Big Jimmy.
Cześć, cześć, normalnie Franklin?
Tak, zgadza się? Franklin własnej sobie.
No, spoko, Franklin, wiesz, myślałem, że ty jesteś Wilson, bo wyglądasz trochę jak taki mój stary ziomek.
Wilson? Mm, Wilson, Wilson. A...
Wilson Wilson, właśnie on się nazywa Wilson Wilson, wiesz?
Imię?
Will... A nie, William Wilson, William Wilson, tak.
Wilson, Wilson. A, to jest ten z doju chyba, prawda?
Nie, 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 to jest inny, to jest inny. Słuchaj, jak chcesz, to zapisz sobie do mnie mój numer telefonu, proszę, to moja wizytówka.
Napiszę jak najbardziej.
Co tam, dziadyga? Dostałeś?
Tak ma.
A ja mam to.
No to przelej mi pięć stówek.
Ja wam mogę coś zawsze kupić.
Gdzie mogę robić licencję?
Co masz kupić?
No, licencję na broń.
O, jak, jak to kupić? A, sprzęgło możesz kupić.
Tak, dobra, trzymajcie się.
Z zapisz numer, zapisz... E, e, Franklin, zapisz numer i mi wyślij S M S a później.
Pewnie, trzymaj się.
Na razie, Sven.
A za ile takie?
Chodź tu, dziadek, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Zaraz ci wszystko przewinę.
I dziadek.
Może sprzedać kopyto?
Słuchaj, cicho, posłuchaj.
Będę strzelał jak na wojnie!
Ty już jesteś...
Jak na wojnie!
Przelewaj mi pięć stówek albo dawaj w gotówce.
Będę jak na wojnie! Znowu będę mógł strzelać z pistoletu, tak! Ile?
Pięć stówek.
Leci czterysta piętnaście.
No pięć stówek.
czterysta piętnaście będę miał równo dwa tysiące na koncie.
Słuchaj, dziadek, gdyby nie ja, to byś nawet...
czterysta piętnaście.
Gdyby, gdyby nie ja, to byś nawet tego nie ogarnął żadnego deala, rozumiesz?
Gdyby nie, gdyby nie ja. Gdyby nie ja, to byś nawet nie miał nadal felgi, bo kurwa, byłem twoją wymówką na zbieranie pieniędzy od ludzi.
No, ty czterysta pięćdziesiąt.
czterysta piętnaście albo w ogóle nie dostajesz, chuju. piętnaście sobie było równo na koncie.
No dobra, niech ci chuju będzie, stary zapierdziany.
Daj numer konta.
Już ci podaję. Słuchaj, e, jest pewien temat. Mi przewinął przed chwilą e, Sven, jak ciebie nie było. Puszczę ci es em esem, dobra?
Luzik armusik.
Masz. E, czekaj chwilę.
Albo weź mi podyktuj po prostu, bo kurwa tak trudno przepisywać es em es-a i z tego jednocześnie.
E, siedem sześć osiem
No.
pięć pięć cztery dziewięć cztery.
No.
Ty, słuchaj, Sven mi przewinął temat.
Czekaj, chyba źle po, podane konto nie istnieje, jest komunikat.
Jeszcze raz, kurwa. siedem, czekaj, czekaj, czekaj. siedem sześć osiem pięć pięć cztery dziewięć cztery.
No. No. To dziewięć, nie osiem. Masz.
O, zajebiście. Słuchaj, Sven mi przewinął pewien temat. O, dziękuję bardzo. Wsiadaj we fury. Jedziemy do doju.
No, ale ja chyba licencji nie mogę wyrobić, bo ja mam napaść z bronią w ręku.
Ja mogę. No ja mam tylko i wyłącznie ucieczkę przed policją za przejazd na czerwonym świetle.
Napad, atak terrorystyczny. Ja zobaczę, czy mogę. Ja mam wszystko chyba w tej kartotece już.
Ja pierdolę. Mi Sven powiedział, że będę mógł. A jak będę mógł, to powiedział, że zrefunduje mi to. Czyli...
A masz osiem tysięcy?
No on mi powiedział, że, że, że mi to zrefunduje. Czyli za darmo będę miał. Czyli on mi da osiem koła na to, żebym zdał sobie licencję, a w zamian za to ja mu kupię sprzęgło za sześć patoli.
Sprzęgło sześć patoli kosztuje.
Cia.
Kurwa.
No.
Zaraz ty będziesz miał licencję, to... Ale może ja też będę miał.
Trzeba ogarnąć to... No może będę mógł, zaraz się wszystko okaże. Dawaj.
Opa.
Stary, a sprawny. Stary pierdolec.
Ja pierdolę moje kolana.
A, a spokojnie, spokojnie. Dzień dobry, witam. Państwo w kolejce?
Dobre.
Dzień dobry, dzień dobry. Oczywiście, oczywiście, tak, tak, kolejeczka.
To, to, to.
Kurde, dziadek, yy, bo ty ten, ty jesteś kombatantem, tak? I jeszcze dodatkowo yy, jesteś emerytem yy, powyżej siedemdziesiątego roku życia, więc yy, kolejka cię nie obowiązuje, tak?
Tak, tak. Mam kartę medyczną, mogę tu...
A ja jestem w ciąży.
Tak, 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 tak.
A jestem jego opiekunem, <laughs> więc akurat wejdziemy przed państwem, ale no spokojnie,
No.
Ja jestem w ciąży.
nam długo nie zejdzie, na spokojnie.
No, ja jestem w ciąży.
Proszę pana, no za, z całym szacunkiem do pana, nie chcę pana urazić, ale wątpi mi się, że to właśnie...
Także. No. No już mnie pan uraził.
No dobra, to nie będę nawet kontynuować.
Tak, tak, tak.
Tu taka kolejka jest długa?
Tak, tak, pan jest ostatni. Z, za nami.
No wiem, wiem, nie?
Zaraz zadzwonię tu tylko do...
Dobra, to nie będę czekał.
Jak ja będę miał kopyto, to będę z niego strzelać jak na wojnie.
Dziadek, <laughs> nie będziesz strzelać żadnego kopyta jak na wojnie, co ty pierdolisz? Przepraszam za niego, panowie, bardzo mi jest przykro, ale dziadek jest chory na Alzheimera i <laughs> różne takie dziwne rzeczy gada. Zbieramy też na, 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 hos, na hospicjum, zbieramy też dla niego, dwadzieścia pięć tysięcy kosztuje w Paleto Bay, nie wiem, czy chciałby się pan coś dorzucić może?
To żart, to był żart oczywiście.
Okej.
A chyba śpią mi jego miejsce w kolejce, to na debil.
Okay. Nie, stary, wiesz co, to chyba nie na dziś jest. To chyba nie jest na dziś.
Czemu?
Bo zobacz, jak, po pierwsze to musimy stać w kolejce, a po drugie to normalnie jeszcze trzeba zdać egzamin później.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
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 Kurwa, co to jest, idę z nimi.
Dobry, dobry. Ej, hola, hola, ko ko kolejeczka no, normalnie obowiązuje, tak?
No dobrze.
Myśmy pierwsi.
Tak, my jesteśmy pierwsi, później jest ten pan w różowych okularach.
Halo?
W sumie jesteś kowbojem.
Co za debile.
Ty, ty gadaj tak, dziadek.
Myśleli, że nie ma kolejki, haha.
Nie gadaj takich głupot, zobacz jak oni wyglądają, to są jacyś kowboje.
Nic mi nie mogą zrobić, mam młotek.
Co tym młotkiem wy zrobisz? Bo w łeb bierz młotek? W głąbie?
A widzisz to? To mam na kasku.
Born to be white.
Wezmę to im to wbiję w łeb.
Co, nabój?
O kurwa.
Nabój.
Nieźle, stary pierdolczu.
Sam se stary pierdolę się mówię.
Dziadek, słuchaj, taka jest prawda. No i, no i co? Nic z tym nie zrobisz, słuchaj.
Ale czemu pierdolec?
Taka jest prawda.
Czemu pierdolec? Czemu pierdolec? Ja rozumiem, stary, ale nie pierdolec. Czemu jesteś pierdolec?
No słuchaj, no bo to, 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 to tak mi się po prostu mówi, rozumiesz, tak się mówi.
Ty chuju, zaraz cię tyknę. Zaraz cię pyknę i będzie pyk.
Ty, nie, nie, nie pykaj mnie normalnie, bo normalnie cię zaraz pociągnę i zobaczysz.
No i teraz.
Dawaj mi kurwa ten kask. Ściągaj ten kask, jebany, ściągaj ten kask, pierdolą ci.
Teraz. Teraz.
Imbecylu. Uspokój się.
Nie.
Uspokój się, no, uspokój się, uspokój się.
Jest przyczepiony na klej, nie mogę. Właściwie to sobie na klej niechcący.
Nie pykaj mnie, bo cię zaraz pyknę. Mam cię pyknąć? Dziadek, mam cię kurwa pyknąć?
Chuja, nie trafisz.
Chujozo ty!
Ała! Ała! O Boże.
No i wyluzuj się i nie rób mi tak więcej, nie pykaj mnie, bo ja cię pyknę jeszcze raz.
O. Aż mi się szczęka przestawiła chyba.
Welon.
A pokaż ci coś.
No, pokaż.
Łaj!
Ej, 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 wrzuca luz, wrzuca luz.
Pa, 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 pa.
Nie, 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 nie kombinuj karateka, bo wiesz.
Właśnie chuju, kurwa. No, no, no właśnie.
Dobra, dziadek, innym razem, innym razem to załatwimy.
Uczyłem się tajni, tajnej taktyki Meneliksu, no.
Innym razem to załatwimy, dzisiaj to już naprawdę nie ma sensu. Chodź, chodź, idziemy stąd.
Czekaj, dzwonię do tego chuja.
Ale on teraz nie odbierze, on ma spotkanie, rozumiesz, słyszysz, że on tam gada teraz.
Czyli jesteśmy przygotowani, broń odbezpieczamy, tak, przeładowujemy.
Widzisz, to jeszcze egzamin trzeba zdać.
Trzymamy palec.
Ja nie jestem tylko przygotowany. Chodź, dziadyga, jedziemy do domku.
Ja pierdolę.
A później do hospicjum cię zawożę i chuj ci do dupy. Do widzenia!
Nie, kurwa, nie chcę hospicjum, nie mam pieniędzy na to.
To już dane?
Oj ty dziadziuś, dziadziuś. No ale powiem ci szczerze, no, kurna, no. No to, to, to spoko jesteś, no. No spoko z ciebie jest stary pierdolec, no.
Chuja, trzeba jeszcze pieniądze ogarnąć. Trzeba iść jeszcze raz zebrać na hospicjum do kogoś, trzeba było. Trzeba ogarnąć, mówię ci, jeszcze raz to pójdzie, do kogoś przejdzie, musi przejść.
Ta, ty chuj... Słuchaj, te chujozy to na pewno by nic nie dały, bo te chujozy to są, wiesz co, bambry, ale kurna, tylko dla siebie.
Jakie bambry.
Bambry, kasiaści są, ziemi mają dużo, na wsi i tak dalej.
Chuja! Pewnie to są banany.
Ha, to może i banany też, no. Dobra, dziadyga, wiesz co, ja to spierdalam. Idę do domku i...
Czekaj, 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 czekaj. Wiewióra mocna, patrz, patrz to, patrz to. Jak coś, bądź mi za chwilkę.
Co?
Chodź. Oni są wszędzie, oni są tu i tam.
Co się stało?
Oni są tam.
Jezus Maria.
Pomocy!
Jimmy, co się stało?
Nic panu nie jest.
Eee, słuchaj, wiesz co, sorry za mojego dziadka, no jest nieźle pierdolnięty, no i wiecie dziewczyna, akurat zbieram już na hospicjum, żebym mógł naprawdę dokończyć swoje życie, no ale Vivien, nawet
Pomocy!
Nie, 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 on będzie żył sobie.
do ciebie to nawet nie będę.
On będzie sobie żył na spokojnie jeszcze długie lata, zobaczysz.
Od pani tylko mogę numer chcieć.
Tak.
O, numer on chce od pani, niech pani mu nie daje numeru, niech mu pani lepiej sto dolców da.
No, no.
Niech pani mu lepiej sto dolców da, to mu się przyda, bo sobie chociaż jedzenie jakieś kupi.
Proszę, proszę, oni są wszędzie.
Mi, mi też się przyda. Ja też zbieram, proszę pana.
O, widzisz? No, wstawaj dziadyga, wstawaj, wstawaj, chodź tu, bo cię za, za gacie wytarmoszę.
A, a, nie, nie. O Boże.
Gdzie Vivien tu?
Wstawaj, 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 wstawaj.
O Boże.
Już, uspokój się, wstawaj dziadziuś, <laughs> kurwa, pryściarzu P L ty. Chodź, chodź.
Zmęczyłem się.
No to leż, dziadek, leż, słuchaj, odpoczywaj sobie, ja, ja spierdalam.
Dobra, nie wstaję, kurwa, nie udało się.
No ty podbijasz do mojej koleżanki, kurwa, i ty myślisz, że ona nam kasę da, ona mi dała ostatnio siedem koła, rozumiesz, to już więcej nie chcę od niej ściągnąć kasy.
No ale ja chcę, bo ja nie mam.
A, no to widzisz, <laughs> to, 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 to możesz spróbować.
Czekaj.
Dobra, słuchaj, dziadziuś, ja spierdalam. Dzięki bardzo, w kontakcie jesteśmy, dobra?
Proszę pani, ja się bezdomny zbieram tu na dzieci małe.
Dobra.
My, mi...
Ta, na kawusie zapraszamy, ciasto, kawusia, bagieteczka.
Da mi pani sto dolarów. Da mi pani sto dolarów, proszę.
Zajebiście, Reniferze.
sto dolarów, sto dolarów, ta pewnie.
Tak.
Słuchaj, dziadziuś, zajebiście, słuchaj, do, do, mi, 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 miłego kempingu jutro dla ciebie.
A więcej niż sto, coś, coś, ile pani ma? Jak najwięcej.
Na razie, Vivien, papa.
Proszę bardzo. I, i kawusię mrożoną.
Pa, pa.
Smacznego. Pa, pa. Pan za nim leci.